Kolejne przesłanie do szukających protestantów. Wracając do dyskusji pod nagraniem Odstępstwo, Święty Szabat, na moją długą odpowiedź padło kolejne krótkie pytanie bez jakichkolwiek odpowiedzi na takie zapytania, które rzuciłem. Nie ma odpowiedzi na te trudne pytanka, które daję. Jest za to kolejne pytanie, które brzmi: są jakieś przykłady, gdzie Adam, Noe, Abraham czy Mojżesz i Izraelici świętowali szabat tygodniowy do czasu nadania 613 przykazań? I odpowiadam na to w tym nagraniu. I na parę innych rzeczy, rzucając kolejne pytania, na które wciąż odpowiedzi brak i ciężko usłyszeć w takich dyskusjach odpowiedź od protestantów. Uwaga, zaczynamy. Dlaczego nie zaczniesz szukać? Masz tendencję do opierania się na wykładni człowieka. Chcesz się oprzeć na mnie? Nie polecam. Na Bogu się opieraj, On cię poprowadzi. Skoro jednak pytasz, to po pierwsze, Jahwa ustanawia sobotę dniem świętym. Tak go nazywa jeszcze zanim na świecie pojawia się grzech i śmierć. Skoro dla Jahwa jest coś święte, to jakie jest dla człowieka? Skoro szabat jest przed grzechem i śmiercią, to jaki wpływ na niego mają jakiekolwiek późniejsze przymierza czy ofiary? Pamiętaj, że Jahwa jest niezmienny i wieczny, a w Biblii nie ma ani jednego słowa o zniesieniu szabatu. Po drugie, oczywiście, że szabat jest obchodzony przed nadaniem 613 przykazań, czy ilu tam sobie wyliczyłeś. Księga Wyjścia, 16 rozdział, 23 do 30 wersetu, gdzie jest powiedziane, jak na pustyni mają się zachowywać Izraelici jeszcze przed nadaniem 10 przykazań. Kolejny przykład jest w samych 10 przykazań. Są one nadane przed twoimi 613 i jest tam mowa o szabacie. Księga Wyjścia, 20 rozdział, od 8 do 11 wersetu. Moja odpowiedź zapewne nie jest satysfakcjonująca, ale jak wspomniałem wcześniej, ja szukam i podążam za Mesjaszem do Ojca. Jak Stwórca da, będę to robić do końca mojego ziemskiego życia. Polecam poszukanie również w apokryfach. W Księdze Henocha jest wiele o świętach Jahwa. Henoch żył przed Noem. Uprzedzę, że jeśli nie tykasz apokryfów, to zastanów się, kto ustanowił obecny kanon. Podpowiem, że też cesarz tutaj poza komentarzem moje dodanie. Jeśli wciąż cię to nie przekonuje, to potraktuj apokryfy jako uzupełnienie twoich poszukiwań. Po trzecie, dlaczego szanujesz tylko 9 przykazań z dekalogu?
Dlaczego tak nienawidzisz jednego? Dekalog jest ważny czy nie? Dlaczego żyjesz zgodnie z Bożym prawem we wszystkich, a w jednym nie? Zastanów się, co ci się kojarzy z szabatem. Zapewne widzisz rabinów. Niechęć, którą zaprogramował katolicyzm i protestantyzm, przekłada się na szabat. A to nie jest ich święto. To jest święto Boga. Oni podokładali sobie masę swoich szabatów i obciążeń dodatkowymi przykazaniami, które nie mają związku z prawem Bożym i z tymi 613. To z tym walczył Jezus i po nim Paweł w swoich listach. Zacznij studiować słowo bez protestanckiego i katolickiego oprogramowania. Po czwarte, dlaczego zamiast potwierdzać całe Słowo Boże za pomocą listów Pawła, robisz wszystko, żeby je podważyć? To jest moim zdaniem bardzo istotne pytanie, które często zadaję. Jeszcze raz je zacytuję. Dlaczego zamiast potwierdzać całe Słowo Boże za pomocą listów Pawła, robisz wszystko, żeby je podważyć? Zacytuj jeden fragment, w którym Jezus je podważył. Wynosisz Pawła nad Ojca i nad Syna. Pomyśl o tym. I jeszcze raz napiszę, nie chodzi o to, że Paweł kłamał. Chodzi o to, że trzeba umieć go czytać. I tutaj cytat z 2 Piotra, 3 rozdział, 15 do 16 wersetu. A cierpliwość Pana naszego uważajcie za ratunek, jak i umiłowany brat nasz Paweł w mądrości, która mu jest dana, pisał do was. Tak też mówi we wszystkich listach, gdzie o tym się wypowiada, są w nich pewne rzeczy niezrozumiałe, które podobnie jak inne pisma, ludzie niewykształceni i niezbyt umocnieni przekręcają ku swej własnej zgubie. <clears throat> Ponownie też napiszę, sprawdź historię i Sobór Nicejski, który zniósł Boży Szabat. Ludzkie prawa znoszą Boże, a w Biblii ani słowa o zniesieniu szabatu. Więcej, Paweł pisze, że on obowiązuje. Hebrajczyków 4:9. A zatem pozostaje odpoczynek szabatni dla ludu Bożego. Sprawdź interlinię, bo protestanckie przekłady strasznie tu kłamią. Zacznij szukać sam. Wywal z głowy tradycję, którą ci wbito. Nie myl Bożego prawa z faryzejskim i rabinicznym. To też ludzka tradycja. Szanujesz prawo wolności, które przyszło z ofiarą Jezusa, to zacznij żyć jak wolny człowiek. Uwolnij się od świata i jego zasad i zacznij żyć Bożymi.
Daję receptę, z której sam skorzystałem. Ale podstawą jest cały czas nastawienie, że możesz się mylić i ktoś może więcej wiedzieć od ciebie. Ja cały czas szukam, tak jak napisałem tutaj, i będę szukał. I tak jak Izajasza 51, początek ostatnio podawałem, daje wielką nadzieję dla tych, którzy szukają. Ogromną nadzieję. Więc szukajcie, wszyscy szukajcie. Cały czas jest coś do znalezienia i do poprawienia. Niech Najwyższy wam błogosławi. Trzymajcie się.